Siemanko widzowie, z tej strony Sniaw, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie tier listę postaci w All Star Tower Defense X. No i to szybka tier lista według mnie i tego, czego nauczyłem się, grając w tą grę przez już no ponad 70 godzin. Na pierwszy rzut trafia nowa postać, czyli Killua Sirius. Jest to postać, która moim zdaniem zasługuje na SK i moim zdaniem powinien mieć ją każdy. Niekoniecznie jest dla nowych graczy, ale doświadczeni powinni ją mieć. Następnie Ramen Grill Master, no to tutaj prosty kolejny S tier, w sumie tylko dlatego, że jest to jedyny farm unit w całej grze na aktualną chwilę. Kolejny mamy Mihawk, myślę, że tutaj taki wysoki A tier. Jest łatwy do ascencji, nie podchodzi jakoś blisko do poziomu Killuy, czy Ulquiory, czy Goku, ale jest całkiem solidny. Następnie mamy Zika, czyli no tutaj jest must have praktycznie. Nie jest łatwy do ascencji, no ale S tier się należy po prostu. No, są to ogromne obrażenia po ascencji. Bardzo, bardzo dobre i bardzo przydatne. Naruto, no to tutaj jest po prostu tragedia. Postać tragiczna, nieprzydatna, nie polecam. Teraz mamy Uni. No podobnie co Naruto. Jest troszeczkę lepsza od niego, ale dalej nic tutaj, nic to nie wnosi. Xerxes, no to troszeczkę lepiej niż Uni, ale dalej bym nie summonował po prostu. Xero, support to jest typowo. Myślę, że wysoki A tier tutaj się należy, gdyż mają takie combo fajne z Orwinem i wtedy naprawdę fajne buffy idzie dostać. Następnie mamy Whitebirda. Postać dla początkujących, szczerze. Bardzo, bardzo silny DPS dla początkujących, prosto do ascencji. Z początku był naprawdę bardzo dobry, no teraz już drugi update trochę spadł. Water Goddess, ciężko. Naprawdę słyszałem wiele opinii, sam tego mocno nie używałem, więc dałem po prostu na taką średniawkę. Venus, no tutaj jestem troszkę rozdarty, bo albo dałbym to na niski S tier, albo na wysoki A tier. Bardzo dobra postać, bardzo silna. Ja bym szczerze summonował, jeżeli by była. Sukuna. Sukuna, no oczekiwałbym raczej więcej, szczerze, jest ok na początek, ale no, to nie jest coś, czego oczekujesz od postaci tego kalibru. Teraz Goku, czyli no must have po prostu. Bardzo dobry na początek, niski placement cost, piękny heal, czy od razu mamy kontrę na R. Mamy fajny element typowo, no jest łatwy do ewolucji, łatwy do ewolucji, łatwy do ascencji. Super postać. Broly trochę gorszy od Goku moim zdaniem. Większość osób powie na odwrót, ale dla mnie są gorszy niżeli Goku. Tak leciutko po prostu, bardzo podobne postacie, szczerze.
Mamy teraz Ace'a, jak dla mnie super po prostu postać S-tier, bardzo fajny burn, trzeba się troszeczkę namęczyć na ascencję, ale jeżeli nie jesteś początkujący, to myślę, że możesz śmiało się za to brać. Slayer Mage, średniawka, po prostu średniawka, nic więcej się tutaj nie da powiedzieć. Alligator, każdy go chwali, ja go sam nie mam, <clears throat> bo teraz aż tyle nie gram, ale podobno fajny, więc dałbym mu taki słaby S-tier. Tomioka, moim zdaniem słaby, po prostu ma spory DPS, nie jest drogi, ale no tutaj więcej niż A tier na pewno nie dam. Shark Ninja, no to jest mocna średniawka i nawet bym to nie summonował. Ta postać realnie nic nie wnosi do tej rozgrywki. Teraz Orwin, bardzo OP support, jak dla mnie must have, ogromne buffy, naprawdę ogromne. Nighty, czyli w sumie na dobrą sprawę jedyne, do czego to dobre, no to do niszczenia tarcz. Po nic innego bym to nie summonował. Gojo, znowuż fajny support, ale jest bardzo, bardzo dużo lepszy od niego. Więc jak ci zależy, to z chęcią, jeżeli nie, jeżeli szukasz dobrych postaci, to nie polecam. Mercury Guardian, bardzo słabo, szczerze. Dużo roboty jest na nią, a bardzo niewiele ona wnosi do gry. Jest tragiczną postacią, więc kompletnie nie. Kujo, niezły, można summonować, ale są lepsze po prostu postacie. Na początek nie jest zły, na początek jeżeli jesteś początkującym graczem i już nie możesz tam się przebić w storce, to weź sobie go summonuj, jeżeli będzie na banerze, ale zwykle będą jakieś lepsze postacie, naprawdę. Kinko, czyli no support, też to jest bardzo średni support. Nie wiem, czasami się przyda w specyficznych przypadkach, ale to bardzo rzadko. Sanjiwu, fajna postać, naprawdę fajna. Warto summonować, ale no później wymienić go sobie cokolwiek z Unbowedów, czy jakieś Ulquiorę, czy nawet tego Zika, nie? Nie, nic tutaj zbytnio on nie wnosi więcej w późniejszym etapie gry. Ichigo, fajna postać. Naprawdę, naprawdę fajna postać. Dla początkujących typowo jako DPS jest super, prosty do ewolucji, piękna. Explosion Artist, tragedia. To jest po prostu Naruto V2, tragiczna postać. Urquiola, no to tutaj totalny top S tier, jakby mistrzostwo. Po ascencji to jest tak nie do zatrzymania postać, naprawdę ogromnie silna, bym powiedział, że nawet może za silna. Blackbird, bardzo fajny support po prostu. Ja bym go summonował, żeby go po prostu mieć, ale możliwe, że jakoś bardzo często go używać też nie będziecie. Eren Yeager, fajny jest na trialsy, bardzo mi się to podoba, bo na trialsach naprawdę do tych taktyk jest w stanie fajnie się przydać zarówno w swojej formie, w której przyzywa tytanów, i w formie tytana. Bardzo fajna, naprawdę.
No teraz lecimy takie top top postacie, no tutaj wszystko praktycznie na S tier, Spider Boss S tier, bardzo OP. To samo Kokushibo, to samo Akainu i to samo Etri. Dla mnie wszystkie te postacie są i pewnie przez jakiś czas będą najlepsze, bo zwyczajnie są to unbought, są to najrzadsze postacie, najbardziej przydatne, mają niesamowity DPS, właściwości, to tak jakby tu nie ma co gadać, to są po prostu postacie top, top. Jeżeli macie taką postać, zdobyliście, no to i najprościej chyba będzie zdobyć tego Akainu, jeżeli chodzi o to, albo Etri, no to naprawdę bardzo warto, nie? Jeżeli zdobyliście w ogóle już Kokushibo, to ja już nie mam słów, po prostu. Dobrze, a więc mam nadzieję, że wszystko jest teraz dla Was jasne, co summonować, a co nie warto. Ja Wam dziękuję za oglądanie, zapraszam na inne odcinki na kanale i widzimy się za niedługo. Do następnego, no i cześć!